Sponsorem programu jest Twoja agencja interaktywna sukces firmy kropka p l.
Witamy w programie Biznes. Dziś o stanie gospodarstw rolnych. Około szesnaście procent polskich gospodarstw skorzystało na wejściu do Unii Europejskiej i może konkurować na unijnym rynku. Najbliższe kilka lat zadecyduje o kształcie polskiego rolnictwa. Wpływ na to będą miały nowe regulacje w Unii Europejskiej, między innymi zniesienie limitów na produkcję mleka i nowe zasady unijnej polityki rolnej, jak i planowane zmiany w kraju, czyli nowe regulacje dotyczące genetycznie modyfikowanej żywności, zmiana systemu opodatkowania gospodarstw rolnych oraz ubezpieczenia społecznego. Po przystąpieniu do Unii Europejskiej nastąpiły zmiany w strukturze gospodarstw. Odnotowano spadek o ponad jedną czwartą tych najmniejszych, o powierzchni do pięciu hektarów użytków rolnych. Natomiast znacznie wzrosła liczba gospodarstw o powierzchni pięćdziesięciu hektarów i więcej. Według wyników powszechnego spisu rolnego z dwa tysiące dziesiątego roku liczba gospodarstw rolnych wynosiła dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy. Spis ten wykazał również tendencję zmniejszania się liczby gospodarstw rolnych przy jednoczesnym wzroście ich średniej powierzchni.
Sponsorem programu jest Twoja agencja interaktywna sukces firmy kropka p l.